Leży jeden. Drugi leży.
3, 1. Ja tribusz wysiadam, w tribuszu.
Leży jeden. Drugi leży sobie.
Pikuję bandy. Mam bandę do prawego.
Leży trzeci. Leży czwarta pizda. No.
Zakręca w lewo, w K1.
Dawka jeden jedzie? Dobra, ja spadam, uwaga.
Siadaj.
3, 2.
Raz.
Co się kurwa dzieje? Co się dzieje?
Co się kurwa dzieje? Gówno!
Się dzieje.
Na kolana!
Czemu nie podajecie?
Bo co, bo mogę, jesteś kurwa na moim polu.
Kolegę mi kurwa.
Jesteś na moim terenie.
Abonament, Jezus Maria, Jezus.
Zaraz sprawdzimy, czy masz abonament kurwa w Orange.
A czemu wcześniej uciekałeś?
Zapłacę abonament, zapłacę abonament.
No ja mam nadzieję kurwa, że zapłacisz. Mówię.
Odejdź, odejdź, bo to będzie syf, stary, syf będzie kurwa.
Witam serdecznie. Straż Graniczna na moją wioskę, przekaż przez mój most.
Stary, to musisz nam w dupę wjeżdżać? Nie wystarczy.
Tak.
Kurwa.
Można było zagadać od razu,
Bo za tym mostem jest moje pole. Witam serdecznie.
Twoje pole to jest chuj daleko.
Słuchaj mnie kurwa dziadu, zaraz dostaniesz w pizdę i będzie tyle z gadania, rozumiesz? Ja jestem tu szefem kurwa. No. Słuchaj się, twój kolega dobrze gada tu obok. Do widzenia.
Nie jestem.
Leży jedna pizda. Druga pizda. Trzecia pizda.